Komórki prokariotyczne to te, u których brak jest jądra komórkowego, a u eukariontów jądro komórkowe jest obecne. U prokariontów mamy białka histonopodobne, a u eukariontów białka histonowe. Stała sedymentacji rybosomów prokariontów to 70S, a u eukariontów jest to 80S. Cytoszkielet prokariontów jest bardzo słabo zaznaczony lub nie ma go wcale, a eukarionty mają silnie zaznaczony cytoszkielet. Ściana komórkowa prokariontów ma budowę mureinową, natomiast u eukariontów w świecie zwierząt brak jest ściany komórkowej, u roślin ma budowę celulozową, a u grzybów chitynową. Mitochondria są obecne w komórkach zwierzęcych, roślinnych i grzybowych, chloroplasty natomiast w roślinnych, a wodniczki, wakuole w zwierzęcych, roślinnych i grzybowych. Z tym, że w komórkach roślinnych są one najbardziej zaznaczone, największe i są nazywane wakuolami. Natomiast w komórkach zwierzęcych i grzybowych częściej nazywamy je wodniczkami, są one stosunkowo mniejsze i stosunkowo rzadziej spotykane. Lizosomy są obecne w komórkach zwierzęcych, roślinnych i grzybowych, a centrosomy znajdziemy w komórkach zwierzęcych i naprawdę bardzo nielicznych komórkach roślinnych. Są to zwykle rośliny plechowe należące do roślin niższych. Komórka posiada swoją błonę komórkową, która składa się z dwóch warstw fosfolipidów oraz białek, które są zanurzone w tej błonie komórkowej. Fosfolipidy składają się z dwóch części: hydrofilowej grupy polarnej oraz łańcuchów wodorowęglowych, które są hydrofobowe. Łańcuchy wodorowęglowe mogą być nienasycone, gdy w takim łańcuchu występuje wiązanie podwójne, lub nasycone, gdy wiązania podwójnego nie uświadczymy w takim łańcuchu. Białka, które budują błonę komórkową, mogą być albo integralnie związane z błoną, albo być białkami powierzchniowymi. Białko powierzchniowe zaznaczyłam trójką, jedynką i dwójką są zaznaczone białka integralne. Jedynką jest zaznaczone białko transbłonowe, a dwójką białko nieprzebijające struktury błony komórkowej. Oprócz tego białka posiadające przyłączoną część cukrową, czyli glikoproteiny, oraz tłuszcze posiadające przyłączoną część cukrową, czyli glikolipidy, tworzą na zewnętrznej stronie błony komórkowej glikokaliks, czyli warstwę, która pełni różnorodne funkcje, np. funkcję ochronną czy receptorową. Dodatkowo między łańcuchami wodorowęglowymi znajdziemy sterole, które usztywniają błonę komórkową. Są tutaj one zaznaczone na czerwono. U zwierząt to będzie cholesterol, u roślin fitosterol, u grzybów ergosterol. I błona komórkowa cechuje się takimi trzema cechami. Po pierwsze jest to asymetryczność, czyli z jednej strony błony komórkowej mamy inny skład niż z drugiej strony błony komórkowej. Najlepiej to widać po tym, że te elementy cukrowe wystają tylko do środowiska zewnętrznego, ale też są inna różnica. Błona komórkowa cechuje się płynnością, czyli jest możliwy ruch poszczególnych elementów błony komórkowej wokół własnej osi przy dyfuzji rotacyjnej względem siebie, przy dyfuzji lateralnej i z jednej warstwy fosfolipidowej do drugiej przy ruchach flip-flop, przy czym ruchy flip-flop zachodzą sporadycznie. Na płynność błony wpływa wiele czynników. Czym wyższa temperatura, czym więcej nienasyconych łańcuchów wodorowęglowych, czym krótsze łańcuchy wodorowęglowe oraz czym mniej steroli w błonie, tym płynność błony jest wyższa. Błona cechuje się także heterogennością, czyli jak weźmiemy taki widok na błonę od góry, to nie będziemy mieli równomiernego rozmieszczenia elementów o podobnej jakości, tylko mogą się tworzyć bardziej wyspecjalizowane obszary, na przykład w jednym miejscu znajdziemy więcej takich fosfolipidów, w innym takich, w innym będzie skupienie jakichś białek i tak dalej. Po prostu to rozmieszczenie nie będzie równomierne. Transport błonowy może się odbywać bez naruszenia błony i z naruszeniem błony. Z naruszeniem błony mamy egzocytozę, czyli transport poza komórkę, i endocytozę, czyli transport do komórki. Transport bez naruszenia błony może wymagać dostarczenia energii, wtedy mamy do czynienia ze transportem aktywnym. Jest to transport składników wbrew gradientowi stężeń. Gdy transport jest zgodny z gradientem stężeń, to nie wymaga dostarczenia energii i może zachodzić bezpośrednio przez błonę, lub gdy transportowany element jest za duży lub jest obdarzony ładunkiem elektrycznym i nie może przechodzić bezpośrednio przez błonę, to transport odbywa się za pośrednictwem białka pomocniczego i wtedy mówimy o dyfuzji wspomaganej. Na schemacie zobrazowałam wszystkie rodzaje transportu, które przed chwilą wymieniłam. Białkami, które biorą udział w transporcie przez błonę, mogą być uniporty, które transportują jeden element w jedną stronę, symporty, które równocześnie transportują dwa elementy w jedną stronę i antyporty, które transportują jednocześnie jeden element na jedną stronę błony, a drugi element w przeciwnym kierunku. Przechodzimy do jądra komórkowego. Jest to struktura otoczona podwójną błoną, przy czym błona zewnętrzna przechodzi w siateczkę śródplazmatyczną, a wewnętrzna jest wzmocniona blaszkami laminowymi, które należą do filamentów pośrednich. Jądro z cytozolem kontaktuje się przez pory jądrowe. Liczba porów jest zależna od aktualnych potrzeb metabolicznych komórki i może być zmienna w czasie. W środku jądra znajdziemy chromatynę, która występuje w formie luźnej euchromatyny aktywnej transkrypcyjnie i skondensowanej heterochromatyny, która nie jest aktywna transkrypcyjnie. Mamy również jąderko, czyli strukturę, w której powstają podjednostki rybosomów. I te wszystkie struktury jądrowe są zanurzone w nukleoplazmie, inaczej kariolimfie. Funkcjami jądra jest przechowywanie i powielanie informacji genetycznej, kontrolowanie czynności życiowych komórki poprzez regulowanie ekspresji genów oraz synteza podjednostek rybosomów. Rybosomy są nieobłonionymi strukturami, które składają się z rRNA oraz z białek. Mamy dwie podjednostki rybosomów, dużą 60S i małą 40S. Na czas Syntezy białek na podstawie mRNA, czyli translacji, podjednostki rybosomów łączą się ze sobą, wtedy mają stałą sedymentację 80S i na tych rybosomach powstaje białko. Do połączenia dwóch podjednostek potrzebne są jony magnezu. Gdy już translacja się skończy, podjednostki znowu odczepiają się od siebie. I mamy rybosomy cytozolowe wolne oraz rybosomy związane z siateczką śródplazmatyczną szorstką. Te pierwsze syntezują białka na użytek komórki. Te drugie natomiast syntezują białka przeznaczone na eksport, białka błonowe oraz białka lizosomowe. I przedstawione przeze mnie stałe sedymentacji są typowe dla rybosomów eukariotycznych. W przypadku komórek prokariotycznych duża podjednostka ma stałą 50S, mała 30S, a kompletny rybosom 70S. Natomiast w mitochondriach mamy rybosomy o stałej sedymentacji 55S. Białka syntezowane na siateczce śródplazmatycznej są na niej wstępnie modyfikowane, a potem trafiają do aparatu Golgiego. Tam są przyjmowane lub zwracane, w zależności od tego, czy białko jest prawidłowe, podlegają tam białka dalszym modyfikacjom, a potem są sortowane i wysyłane do odpowiednich miejsc. Oprócz tych funkcji aparat Golgiego bierze udział w syntezie niektórych składników ścian komórkowych roślin i grzybów, np. hemiceluloz i pektyn w przypadku roślin. Mamy jeszcze takie organelle jak siateczka śródplazmatyczna gładka. Jest to system cystern, który odpowiada za syntezę składników tłuszczowych oraz neutralizację toksyn. Mamy lizosomy, które odpowiadają za trawienie składników wewnątrzkomórkowych. Są to struktury, w których mamy enzymy trawienne, panuje tam bardzo niskie pH z uwagi na duże stężenie jonów wodorowych. Oraz mamy wakuole, tutaj powiem funkcję w odniesieniu do roślin, pozwalają one utrzymać turgor komórki, magazynują różne składniki odżywcze oraz zbędne produkty przemiany materii. Dodatkowo też mogą brać udział w degradacji jakichś składników wewnątrzkomórkowych. Oprócz tego mamy organelle półautonomiczne, czyli chloroplasty i mitochondria. Mitochondria odpowiadają za proces oddychania komórkowego, w tym procesie powstaje nam ATP, a chloroplasty odpowiadają za proces fotosyntezy, w którym zbędnym produktem przemiany materii jest tlen, a roślina w tym procesie wytwarza sobie glukozę. Obie te organelle składają się z błony zewnętrznej, błony wewnętrznej, która w przypadku mitochondriów jest bardzo silnie pofałdowana, oraz przestrzeni międzybłonowej. Wnętrze chloroplastów nazywamy stromą, a mitochondriów matrix mitochondrialnym. Oprócz tego zarówno mitochondria, jak i chloroplasty mają swoje własne DNA oraz własne rybosomy. W chloroplastach mogą być magazynowane składniki tłuszczowe oraz skrobie.
Organelle te powstają, podlegając własnym autonomicznym podziałom. Te organelle są częściowo niezależne, bo właśnie ulegają podziałom, mają własny aparat transkrypcyjny i translacyjny, ale też częściowo są zależne od komórki, ponieważ nie poradzą sobie bez białek, o których informacja jest zawarta w materiale przechowywanym w jądrze komórkowym. Dlatego te organelle są nazywane organellami półautonomicznymi. W chloroplastach też mamy taki wewnętrzny system błon tworzony przez takie stosy cysternek. Te cysterny są nazywane tylakoidami gran, a taki stos cystern jest nazywany granem. Elementy, które łączą poszczególne grana, są nazywane tylakoidami stromy. Organelle te powstały zgodnie z teorią endosymbiozy, czyli kiedyś jakaś komórka wchłonęła inną komórkę, ale okazało się, że posiadanie tej wchłoniętej komórki było korzystne, przez to nastała symbioza między tymi dwiema komórkami. Ta komórka, która została wchłonięta na drodze endocytozy, się z czasem i w wyniku ewolucji upraszczała, aż w końcu powstały z niej organelle półautonomiczne. I dowody na teorię endosymbiozy to jest możliwość samodzielnego podziału plastydów i mitochondriów. Rybosomy tych organelli przypominają rybosomy prokariotyczne. Podwójna błona otacza te organelle. Te organelle są wrażliwe na niektóre antybiotyki, tak samo jak niektóre bakterie są wrażliwe na te antybiotyki. I mamy jeszcze podobieństwa genetyczne i biochemiczne między tymi organellami a bakteriami. W komórkach eukariotycznych mamy silnie zaznaczony szkielet komórkowy, który składa się z trzech frakcji: filamentów pośrednich, mikrotubuli i mikrofilamentów. Na tych schematach macie pokazane rozmieszczenie tych frakcji w komórce. I filamenty pośrednie mają różnorodną budowę chemiczną. Mogą być złożone z keratyny, desminy, laminy. To, z czego są złożone, zależy od rodzaju tkanki, w której występują. Mikrotubule budują polimery dimerów alfa i beta tubuliny. Natomiast mikrofilamenty są budowane przez monomery aktyny G, które splecone ze sobą tworzą aktynę F, a dwie splecone ze sobą aktyny F tworzą mikrofilamenty. I białka budujące filamenty pośrednie mają charakter fibrylarny, a mikrotubule i mikrofilamenty budują białka mające charakter globularny. Grubość filamentów pośrednich to około 10 nanometrów, mikrotubul około 25 nanometrów, mikrofilamentów około 7 nanometrów. Filamenty pośrednie jako jedyne nie są spolaryzowane, to znaczy, że nie możemy odróżnić ich jednego końca od drugiego i przez to też jedynie na filamentach pośrednich nie jest możliwy transport wzdłuż tych filamentów. Filamenty pośrednie cechuje duża oporność mechaniczna i chemiczna oraz są sztywne. Mikrotubule to są takie Puste w środku tuby. Komórka ma duże zdolności szybkiego montażu i demontażu tych tub. Mikrofilamenty są cienkie, giętkie i niestabilne. Filamenty pośrednie przeciwdziałają stresom mechanicznym, wzmacniają osłonki jądrowe oraz uczestniczą w tworzeniu połączeń międzykomórkowych. Mikrotubule tworzą szlaki transportu organelli, mają ważny udział podczas mitozy i mejozy oraz uczestniczą w tworzeniu rzęsek. Mikrofilamenty odpowiadają za utrzymanie kształtu komórki, tworzą struktury kurczliwe w komórkach oraz biorą udział w pinocytozie oraz w ruchach komórkowych.